Co to będą za zdrapki? Tak, to jest Polska! Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj premiera premier. Zdrapka Polska Polska po 5 zł. Można w niej wygrać nawet 100 tysięcy złotych. Zdrapka dominuje kolorami Polski, biało-czerwona. No i oczywiście symbole też Polski, takie kwiatuszki chyba. Jeżeli znajdziemy motyla, to też możemy wygrać przypisaną do niego kwotę, ale głównie zdrapka polega na tym, że wygrywające liczby musimy znaleźć na dole. Myślę, że nie mogę się już tak bardzo doczekać tej premiery, że muszę już zacząć drapać te zdrapki. 14, 25, 26 i trójeczka. 23, 15, oboczek. 17, 21, 27, 7, 13, 31, przedostatnia cyferka 24, oboczek i ostatnia 1, czyli ta zdrapka jest też przegrana. 24, 13, 30, 4, 26, 2, 25, 23, 29, 31, 1, 6, 9. No na razie nie idzie po mojej myśli. 15, 4, 31, 11, 2, 35, 6, 29, 17, 18, 33, 13, 1, 34 i ostatnia 14, ta zdrapka też jest przegrana. No miejmy nadzieję, że w premierze pierwszej na tym kanale coś się trafi. 33, 8, 1, 27.
31, 34 oboczek, 9 też, 18, 7, 2, 28, 32. O, jest wygrana, 8, widzę, że jest 5 zł, czyli zdrapka się zwróciła. Jest pierwsza wygrana, na szczęście, bo już się bałem, że mi się nic tu nie zwróci normalnie. 11. Zdrapka, pierwsza zdrapka wygrana. Z tego co widzę, z 4 zdrapek jedna jest wygrana. I kolejna. 3, 1, 23 i 7. 4, 29, 13, 2, 18, 9, 25, nie widzę też, 19, 12 i 24 oboczek. Pierwsza cyfra 18, druga 28, trzecia 11 i czwarta 31. 19, 17, 21, 30, 13 w pierwszym rządku niestety nic nie ma. 15, 25, szósteczka, dwójka i 29. Ta zdrapka też jest przegrana. Przedostatnia zdrapka nam została, więc ta zdrapka ma jeszcze szansę. 3, 12, 16 i 30. Ósemeczka w ósemeczce wygraliśmy ostatnio. 14, 1, 34 i 4 oboczek. 17, 31, 23, 24 i ostatnia 22. No została nam ostatnia zdrapka. 23, 28, 27 i 24. 3, 21, 22, 29, 26. 4, 25, 6, 14. I ostatnia cyfra w naszej premierze to 12, czyli ta zdrapka też jest przegrana.
Czyli z tego, co prostą matematyką możemy obliczyć, z 8 zdrapek wygraliśmy tylko jedną, czyli 7 zdrapek na premierze jest przegranych i tylko jedna wygrana, czyli tylko jeden zwrocik. Czyli myślę, że ta zdrapka, no niby się pod nami poddała, ale trochę jednak mało w niej wygraliśmy, więc myślę, że ona jeszcze się pojawi na moim kanale. Tutaj możemy jeszcze sprawdzić kontrolne, jakie są i kodzik odkryć. N, N i N, czyli zdrapka jest na pewno wygrana. Ale ostatnio coś nam nie idzie w bonusach. I tak i dzisiaj przygotowałem dla was bonus. Jak myślicie, co to może być? Dam wam jeszcze chwilę. Tak, zgadliście, to jest zdrapka kieszonkowa. Może dzisiaj, może dzisiaj, może się zdrapka kieszonkowa dzisiaj podda, akurat dzisiaj. Zegarek! Księżyc! Wiśnie i samolot. No nie. <laughs> Dzisiaj jeszcze nie. Czekajcie na kolejne odcinki, żeby zdrapka kieszonkowa się poddała. Zdrapka kieszonkowa na pewno się kiedyś podda i to będzie główna wygrana, tak myślę. Czyli to już jest koniec premiery. Zachęcam was do subskrybowania tego kanału. Zostawcie lajka, napiszcie komentarz i trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Pa, pa!